Dziś i jutro w ramach akcji Zdrowe Życie możecie Państwo przyjść pod Pałac Prezydencki i wykonać szereg badań. Zapraszamy na badanie poziomu cukru, cholesterolu, EKG oraz ciśnienia krwi. Możemy także wykonać badanie spirometrii i z tym wynikiem pójść do lekarza pulmonologa. Możemy także wykonać USG płuc, skorzystać z konsultacji dietetyka oraz lekarza dermatologa.
W dzisiejszej akcji Zdrowe Życie możemy wykonać badania w Mammobusie, możemy potwierdzić profil zaufany, możemy wykonać Europejską Kartę Ubezpieczenia Zdrowotnego, jak również możemy dowiedzieć się o programach profilaktycznych Narodowego Funduszu Zdrowia i otrzymać świetne gadżety związane z tymi programami.
W ramach akcji Zdrowe Życie będzie można dowiedzieć się na temat swojego stanu zdrowia i odżywienia. To znaczy będzie można wykonać analizę składu ciała, która między innymi pokaże nam, jaki na przykład mamy, jaką mamy zawartość na przykład tkanki tłuszczowej, tkanki mięśniowej, czy zawartość wody w organizmie oraz będzie można porozmawiać z dietetykiem i psychodietetykiem na temat swojej diety, swojego jadłospisu i ogólnie na temat stanu odżywienia.
Dzisiaj miałam to szczęście, żeby brać udział w tutejszej akcji dbania o zdrowie. No, przyszłam z największą przyjemnością, ponieważ dla mnie była to owocna wizyta. Naprawdę uzyskałam przede wszystkim bardzo dużo informacji, ukierunkowałam się, jak mogę dalej postępować, żeby o to zdrowie dbać.
Uważam, że projekt jest bardzo dobry, takie badania profilaktyczne, które są wykonywane i że można wejść prosto z ulicy, są tutaj specjaliści, zbliżają się wakacje, dużo słońca, więc powinniśmy wykonywać badania profilaktyczne.